Spektakularne emocje na finałowej scenie. Uczestniczka, która przez cały sezon zdobywała serca widzów swoim niezwykłym wdziękiem i nieposkromionym humorem, stanęła w obliczu największego wyzwania. W trzymającej oddech chwili, kiedy każde serce biło mocniej, odważna finalistka wspięła się na szczyt swoich możliwości i odkryła w sobie nieznany dotąd potencjał. Jej niezłomna determinacja, zacierająca granice między marzeniami a rzeczywistością, zdobyła uznanie nie tylko jury, lecz przede wszystkim serca całego kraju. W końcu, w dramatycznym zwieńczeniu sezonu, ta nieustraszona uczestniczka wygrywa finał, zostając niekwestionowaną królową teleturnieju.
Film, dziesięć sekund, start.
Nie patrz w górę.
Tak jest.
Brawo, gratulacje.
Dziękuję.
Czyli dobrze dmuchałem.
No dobrze, bardzo dobrze.
<laughs>